Mamy tutaj batalię pierwszych czołgów. I gość mnie nie widzi. Dzień dobry moi drodzy, ja jestem Wodzu i witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie pierwszym niemieckim czołgiem, jaki jest dostępny w drzewku, piątą dywizją pancerną. I zobaczymy, jak ta maszyna obecnie się spisuje po wprowadzeniu klasyfikacji bitewnej i jednocześnie drzewka. Oznacza to, że za pomocą Panzera dwa możemy co najwyżej spotkać czołgi Panzer cztery J, T trzydzieści cztery czy nawet M cztery Shermany. Co prawda w praktyce mogliśmy mieć w swojej drużynie Panzer cztery F dwa, czy też przeciwko T trzydzieści cztery czterdziestego pierwszego roku, jako takie najlepsze pojazdy, jeśli chodzi o maszyny lądowe, ale teraz również możemy napotykać broń przeciwpancerną pokroju Panzerfaustów po jednej i drugiej stronie, e, Piatów czy też bazuk, no i oczywiście jeszcze różnego typu samolotów rzucających bomby od dwustu pięćdziesięciu L B do nawet pięciuset kilo. Chociaż alianci tam chyba mają pięćset L B jako naj... Nie, tysiąc L B mają, to czterysta czterdzieści pięć kilo. No i tak, Panzer dwa to jest pierwsza maszyna, jaka jest całkowicie dostępna w drzewku. Z tym pojazdem zaczynamy, a zarazem z piątą dywizją pancerną. Później mamy do zdobycia, w zależności od klasyfikacji, lepsze maszyny. I co oferuje Panzer dwa? Cóż, w rzeczywistości nie była to dobra maszyna, tutaj też nie jest taka dobra. Pancerz mamy czternaście i pół milimetra, nie rozumiem, czemu tu na przedniej jest pokazane pięć milimetrów, skoro powinno wynosić czternaście i pół. Mam nadzieję, że to jest tylko błąd. Zobaczymy, jak to będzie. Bo ten pancerz czternaście i pół i piętnaście milimetrów mamy tak jakby dookoła, tu jedynie jest dwadzieścia. Plus mamy działko automatyczne dwadzieścia milimetrów z karabinem siedem, yy, dziewięćdziesiąt dwa. Do dwudziestki mamy dwa rodzaje taśmy, przeciwpancerną i odłamkową. Od razu mogę stwierdzić, że ten pojazd jest bardzo mało efektywny przeciwko czołgom. Ale dokładnie jak bardzo, to się przekonajmy na polu bitwy. Cóż, patrząc po tym, co się znajduje za mną, czyli Panzer cztery, mogę definitywnie stwierdzić, że rzuciło od razu na trzeci poziom, więc możecie sami zobaczyć, z czym się mierzą gracze grający na pierwszym poziomie i z czym się muszą mierzyć obecnie nowi gracze. Jakby rzucało maksymalnie pierwszy poziom na drugi, to jeszcze powiedziałbym, że idzie to zrozumieć. W obecnej formie... Niestety nie, ja to muszę teraz tych wrogów wypatrzyć, ponieważ ja muszę idealnie ich trafiać. A nie będzie mi tutaj szło aż tak dobrze, jak temu Panzerowi cztery, bo jeśli ja nie trafię, to ja nie zabiję, a on nie musi z odłamkowej trafiać.
No widzicie, nawet... O! Już zostałem zabity przez yy, paka. Znaczy jeszcze teoretycznie żyję, no ale... Właśnie, pierwszy poziom! Pak czterdzieści. Taka broń nie powinna być tutaj dostępna. I zamiast Panzera cztery to we mnie wali. A nie ma sensu naprawiać. Może tym razem pójdzie lepiej, bo jak widać tutaj pancer je-, jedynka, tak, jed-, jed-, jedynka. Panzer trójka się zrespiła. Więc może nie będzie jakichś mocnych czołgów, ale ja nie mam zamiaru dwójeczką konfrontować się z czołgami. Bo to będzie ciężkie. Bardziej mi zależy, aby wjechać tutaj między te budynki i jakoś tutaj po prostu wspierać piechotę. Okej, da się tutaj bez problemu przejechać, nie ma żadnej przeszkody po drodze, którą bym wjechał. Najczęstsza przeszkoda, no to są oczywiście te okopy przeciwpiechotne, znaczy przeciwpiechotne, ta. Okopy dla piechoty, które tutaj czołgi zawsze się blokują. Przez to, że czołgi się na tej powierzchni ślizgają, mimo że powinny bez problemu przez to przejechać. Już tutaj jakiś snajper przyszedł i kurde miał farta i przetrwał. Ale dobra, dwóch jego oberwało. Ja to muszę uważać na parę rzeczy. Najbardziej na co to na P T R S-y i P T... P T R D jeszcze był. Które oni tak tutaj podskakują. No niestety, z tych haeków choćbym tutaj trafiał, to nic im nie zrobię, chyba że ich idealnie trafię. Tutaj kolejny tak próbował się wychylić. Ciekawe, co on chciał zrobić. Aha, widzę trzeci poziom, Panzerfaust. No, to definitywnie stwierdzam, że pierwszy poziom jest niegrywalny. I tak was będzie rzucało na trójki. To jest już totalną głupotą. O, i oberwałem od P T R D. I to nie tylko skąd mi przywalił. Okej, widzę skąd strzela. Aha, wież-, wieżę mi zablokował.
No i super. Trzeba będzie się bronić, więc może będzie okazja, aby stać trochę bardziej z tyłu i jakoś po prostu strzelać do przeciwników. I pytanie, jaki tym razem poziom rzuciło. Najwygodniej to byłoby się jakoś tutaj ustawić, aby mieć dobre pole widzenia i opcję na wycofanie się. Tutaj powiedzmy, że w miarę widzę sporo przeciwników. Może jeszcze kawałek podjadę, żeby tutaj mieć jakikolwiek przestrzał. Bo oni ogólnie powinni iść tu z lewej strony. Tam akurat Panzer dwójka z miotaczami ognia nieźle się bawi. Ta, ociupinkę jestem za niski, przez co tutaj strzelam w to miejsce. Ja, ten miotacz ognia, no... Oho, albo mnie zbombardują, albo jego. Widzę, jak gość nurkuje. Zaczął do mnie strzelać, ale to chyba myśliwiec. Kurde, był akurat za wysoko. Miałbym jakąkolwiek okazję jakoś do niego strzelać. Ale przynajmniej jak Panzer dwójka tamta została rozwalona, to oni teraz będą próbować jakoś tutaj się przedostać do przodu. Tylko... ledwo kogo tutaj widzę. Dobra, karabin niech mi tutaj przeładuje, bo może się zaciąć w najgorszym momencie. O kurde, jakiś czołg. Obniżać, obniżać, obniżać. A trzynastka, mam z nim szansę. Nieważne, bomba dwieście pięćdziesiąt kilo załatwiła sprawę. Akurat wyskoczyli mi spod karabin maszynowy. No, wracaj mi tu. Tu byłeś widoczny? Kurczę, już w tym miejscu się chyba nie wychyli.
Może by tak zaryzykować i podjechać trochę bliżej, bo trochę mało tu widzę, ale też obawiam się ich karabinów przeciwpancernych. Dobra, podjadę do przodu. Kurde, to nasz. Jestem ciekawy, bo tu jest jeszcze czołg, skąd on się tu wziął? A, to jest akurat ten włoski, kurde, potrzebuję przeciwpancernej, bo widzę czołg. Niestety trochę daleko. Ten cwaniak w jakim miejscu sobie postawił karabin maszynowy. Ten karabin przydałoby się rozwalić. Problem w tym, że jeszcze mi zaczęło lagować, to ich tym bardziej nie będę trafiał. Może jak tak będę po prostu serią z karabinu do nich strzelał, to coś wyjdzie. Kuźwa, trafienie przy lagach jest strasznie ciężkie. Z działka. Z karabinu jeszcze ujdzie, bo można serią. Aha. I tu armatę postawili. Cóż, myślałem, że teraz rzuci lepiej, bo poprzednia moja gra była rzucona nisko, ale znów klasyfikacja trzecia, trzeci poziom. Trochę zaryzykuję, podjadę tak do przodu. Nie bardzo chcę stać z tyłu. Zobaczymy, jak to wygląda sytuacja aliantów w tym miejscu. Kurde, gość mi się tutaj schował. Tutaj tego udało się trafić. Chyba dostał. Albo po prostu został kryty, albo ktoś go inny zabił. Dobra, będę musiał się przełączać pomiędzy tymi dwoma stanowiskami. Żeby w razie czego... Kuźwa, tu słyszę radiostację. O, i przede mną są. Bo tutaj akurat podjechał pancer. W sumie Panzer cztery atakuje od frontu, ja atakuję tutaj z boku. Takie małe uzupełnianie się.
Obawiam się ataku lotniczego. Leci jakiś dwupłat. Akurat ma małą bombę. Dobra, nie trafił. Jakoś rzucił, raczej rzucił, albo wystrzelił ładunek dymny. To mnie zastanawia, gdzie są ci wrogowie? Z jednej strony taka zaleta Panzer dwójki, że jest mała. Chyba niepotrzebnie tu wjechałem. To się może teraz źle skończyć. Na tyle nikogo nie mam. Aha, tamten został zaatakowany przez wrogi pojazd. Oznacza to, że muszę szybko wystrzelać tę taśmę. Dobra, stracił kierowcę, mi się karabin zaczął przegrzewać. Okej. Kurde, jest źle, jest źle, jest źle. Jazda do przodu! Nie wiem, mi zaliczyło zniszczenie? Nie, ktoś mi ukradł zniszczenie M trzynaście. I jeszcze jeden pojazd się pojawił. Pytanie tylko jaki? Panzer cztery z nim się jakoś tutaj próbował bić. Z jednej strony słyszałem armatę, z drugiej strony pytanie jaka, jaka to jest armata. To jest Stuart. Stuarta nie mogę przebić, no to fajnie. Bo mój czołgista oberwał. A, ja tu nie mam apteczek, będę musiał sobie to zmienić. Wierzę w ciebie! I super, został mi tylko jeden załogant. I już zero. To już widać Sowietów. A nie rozumiem, czemu nic go nie trafiło, skoro idealnie w typa wycelowałem z działka. Przecież widać, że to, to go trafia. Od tego już akurat od razu trafiło. Zaleta przeciwpancernego potrafi przelecieć na wylot. Akurat kolejna jeszcze taka zaleta. Może ktoś teraz to zauważył, albo są osoby, które już dawno o tym wiedzą. Nie wyszło mi to trafienie.
Mianowicie, jak strzelacie w te drewniane domy na Moskwie, możecie się przez nie przestrzeliwywać, więc jeśli czasami zastanawiacie się, w jaki sposób zginęliście przez ścianę, przez to drewno można strzelać. Oczywiście nie każda broń jest do tego efektywna, najbardziej efektywne są karabiny maszynowe i czołgi. Co z Panzer czwórką? Czy Panzer cztery został rozwalony? Nie. O kurde. Tylko przeładuj. Mamy tutaj batalię pierwszych czołgów. I gość mnie nie widzi. A ja dostałem akurat z karabinu przeciwpancernego. Muszę wysiąść i to jak najszybciej. Kurde, gaś się. Gaś mi to. Szybko, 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 szybko. Najpierw tylko naprawię silnik. O, T dwa osiem jeszcze był. Łe, wysadzili mi tego T sześćdziesiąt. Więc jak widać, ten Panzer dwa jest słabiutki. Bardzo słabiutki. Ja chciałem powiedzieć, że to jest taka średnia maszyna. Ale bez możliwości zmiany amunicji na lepszą, no to jest niestety bardzo tutaj słaba. I z T sześćdziesiąt nawet nie może się równać. Jedyne z czym na pewno tutaj się będziemy równać, jeśli chodzi o łatwość w zabijaniu, to jest T dwadzieścia sześć i być może B T. Być może, bo to zależy pod jakim kątem on zostanie ustawiony. Dobra, tutaj muszę sobie szybko zakończyć naprawę. To jest słabe, że nie pamiętam i nie ma pogadane, który jest załogant lepszy w naprawianiu. Ale jak widać, ten jest na średnim poziomie. I ważna informacja dla tych, co dopiero będą ogarniać czołgi. Moduł napędu, czyli przekładnia czy silnik, jeśli są uszkodzone, to pojazd wolniej jedzie. Więc ważne jest, żeby te moduły zawsze były idealnie naprawione. No dobra, to teraz zaczęliśmy zajmować dwie strefy. Z T dwa osiem nie będę miał szans, jeśli się pojawi. T sześćdziesiąt pojawiła się po raz drugi. I po raz trzeci. Dobra, udało się ją w końcu wysadzić. Nie wiem czemu to trochę wygląda, jakby to były boty, ale to nie są boty. <laughs> Tak ludzie grają. Jak pierwszy raz ogarniałem te czołgi.
Bo co innego jest, jak masz pole widzenia z trzeciej osoby, a co innego, jeśli musisz ogarniać takie pole widzenia, w szczególności kiedy większość graczy nie ogarnia, że może przełączać się pomiędzy stanowiskami. Tam był jakiś dowódca. Ja może wycofam się po amunicję. Co prawda bardziej wolałbym, żeby dało się tam uzupełnić jeszcze sobie załoganta, ale niestety nie da się. I jedyna zajebista rzecz w Panzer dwa. Można nim patrzeć do tyłu, będąc kierowcą. Pozostałe czołgi na to nie pozwalają, bo są już za duże. Jedynie współczesne na to pozwalają, bo mamy kamery. No i w sumie co jeszcze warto wspomnieć o pozytywnego o Panzer dwa. Z wyjątkiem tego, że tutaj właśnie mamy też wizjer kierowany w tył. Ten pojazd jest zajebiście mobilny na drodze. Dobra, zostało tylko przejąć strefę C. Akurat będzie proste. Ja tu... O kurde, half track! Half tracka chciałbym dorwać. Kurde, ten samolot mi zasłonił i half track uciekł. Chcę go dorwać z tego powodu, że no jeszcze nie spotkałem wrogiego po stronie rosyjskiej tego premiowego. To jest moje pierwsze spotkanie, a wydaje mi się, że jego półcala może mi zagrozić. Jedź, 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 jedź. Akurat gość wysiadł całą załogą. Oh no, oh no, oh no. Kuźwa, próbuję go podpalić. Nie idzie mi. Bo właśnie oni tu będą do niego teraz wsiadać. O, nie mam kierowcy. Kuźwa, gdzie half-track ma zbiornik z paliwem? Tutaj jest. Ale nie płonie. Dobra, w końcu został rozwalony. Niestety zostałem unieruchomiony ze względu na brak załogi. Więc robię za taki stacjonarny już bunkier. Stałem się pancerem dwa w czterdziestym trzecim, czterdziestym czwartym. To już tylko w, do tego służyły te czołgi. Chociaż co prawda jednostki chyba dowodzenia jeszcze miały. O, zaraz zginę. I koniec. No i to chyba tyle, moi drodzy. Więcej nie jestem w stanie raczej zaprezentować tym Panzer dwa jakiejkolwiek efektywności. Jak widać, na czołgi napotykam w bardzo małej liczbie. Udało się co najwyżej z tych słabych pojazdów spotkać T sześćdziesiąt i A trzynaście, z czego A trzynaście nawet nie dałem rady zrobić uszkodzeń. Przede wszystkim została zbyt szybko zniszczona, a w przypadku T sześćdziesiąt tylko jak był bokiem mogłem go uszkodzić. Od frontu nie było najmniejszej opcji. Co mnie dość dziwi, chyba znerfili ten pojazd albo zbuffowali rosyjski. Jedna z tych opcji wchodzi w grę. Słabo, że tutaj nie ma pokazanej siły ognia dokładnie, jaka jest taśma, jak jest bardzo efektywna. No ten Panzer dwa ma naprawdę przewalone w walce z czołgami. Na piechotę jako karabin maszynowy nadaje się ok, ta dwudziestka powiedzmy tak ok, więc to jest taka słaba niestety maszyna. A najgorsze, że spotykamy sporo maszyn pokroju Granty, Shermany, T dwa osiem, T trzy cztery, przez co tym bardziej ten pojazd staje się słaby. Pierwszy poziom grający z trzecim. No, jest ciężko. Plus w sumie muszę sobie tu sprawdzić. Nie, T sześćdziesiąt, tak, T sześćdziesiąt jest pierwszą maszyną, którą możemy spotkać i on ma przód trzydzieści pięć milimetrów. Dokładniej może tu mi się to uda sprawdzić, jak tylko znajdę tego. O, tutaj od razu jest. trzydzieści pięć milimetrów, więc raczej Panzer dwa nie byłby w stanie się przebić w żadne miejsce od frontu, więc T sześćdziesiąt mimo tak cienkiego pancerza jest odporny na Panzer dwa. Jedynie T dwadzieścia sześć czy B T siedem mogłyby padać od tego czołgu, jeśli chodzi o lekkie maszyny. No ba, T dwa osiem już nie. Jest zbyt liczny i mocno opancerzony. No ale dobra, to pokazuje, jak słaba jest ta maszyna. Myślę, że w następnym odcinku ogarniemy sobie jakiś inny pojazd, chociaż przeważnie pokażę niemieckie, bo ich mam już prawie wszystkie. Brakuje mi tylko ilu maszyn? Dwóch? Czterech. Czterech tylko czołgów. Z drzewkowych oczywiście. To tyle, jak materiał wam się podobał, to koniecznie zostawcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, was to naprawdę nic nie kosztuje, a bardzo pomaga w rozwoju kanału. Trzymajcie się do następnego i na razie.